Jak początkujący fryzjer może stać się rozpoznawalnym? Pracujesz codziennie, wrzucasz zdjęcia swojej pracy, twoje umiejętności są świetne, ale klientów jakoś nie przybywa. Nie ma wzrostu, nikt cię nie poleca, nie dostajesz nowych zleceń. Jeśli to jest twój problem, oznacza to, że po prostu pracujesz, ale nie promujesz się. Obejrzyj to wideo do końca, pokażę Ci 4 skuteczne techniki, które pomogą Ci zbudować Twoją rozpoznawalność. Sam je przetestowałem i wiem, że działają. Nazywam się Staszek Lewicki i od ponad 5 lat pracuję w branży beauty. Zaczynałem, jak większość chyba, od szybkich strzyżeń za 25 zł. Pracowałem w różnych salonach w Warszawie, od przedmieść po centrum. Pomagałem otwierać nowe salony i teraz współpracuję z aktorami, politykami i muzykami. Ale najważniejsze jest to, że moi klienci wracają i polecają mnie dalej. Nie zapisują się do salonu, zapisują się konkretnie do mnie i przekazują mój numer znajomym. Dlaczego? Bo wiem, jak sprawić, żeby dobry fryzjer stał się znanym fryzjerem. Wiem też, jakie błędy popełniają inni i pokażę Ci, jak ich unikać. Jaka jest główna przeszkoda w zdobywaniu klientów? Większość fryzjerów myśli, że nie mogą zdobyć popularności przez dużą konkurencję. Ale to nie do końca prawda. Co jeśli nie prowadzisz regularnie swoich mediów społecznościowych, nie pojawiasz się tam, gdzie możesz pozyskać nowych klientów? Nie budujesz swojej marki, więc nikt o tobie po prostu nie wie. Jeśli chcesz, żeby twoi klienci cię rozpoznawali, sami do ciebie pisali, zastosuj 4 proste zasady. Zasada numer 1. Bądź aktywny w mediach społecznościowych. Posty równa się więcej klientów. Twoje media społecznościowe to twoja wizytówka. Jeśli wrzucasz zdjęcie swojej pracy raz na miesiąc bez opisu i bez pokazania siebie, ludzie nie widzą, kim tak naprawdę jesteś. Pokazuj swoją pracę regularnie i opisuj, co w niej wyjątkowego. Tylko nie pisz coś w stylu nowa fryzura. Wyjaśnij, co sprawia, że wygląda świetnie. Dziel się poradami i trendami. Pokaż, jak klienci mogą dbać o włosy, jakie fryzury są teraz modne. Pokaż się przy pracy. Klienci chcą zobaczyć, jak pracujesz. To buduje zaufanie.
Gdy zacząłem pokazywać swoją pracę i dzielić się poradami, zaczęli zapisywać się nawet ci, którzy obserwowali mnie od roku i nigdy wcześniej nie pisali. Jeden klient nawet powiedział coś w stylu: wybrałem ciebie, bo zobaczyłem cię w akcji. To przekonało mnie bardziej niż same zdjęcia fryzur. Zasada numer 2. Buduj swój styl i markę osobistą. Twoja marka to nie tylko logo. To jest to, co ludzie o tobie mówią, kiedy cię nie ma. Znajdź swój styl. Jakie kolory, sposób prezentacji, estetyka twojego profilu cię wyróżniają. Też znajdź swoją cechę charakterystyczną, co sprawia, że klienci wybiorą właśnie ciebie. Pokaż swoją osobowość. Wiesz, ludzie wracają do fryzjera nie tylko dla fryzury, ale też dla atmosfery. Zasada numer 3. Współpracuj z influencerami. Polecenia równa się darmowa reklama. Znajdź lokalnych influencerów i zaproponuj im strzyżenie w zamian za opinię. Współpracuj z twórcami, aby pojawiać się w ich treściach. Twórz wspólne projekty, aby poszerzać swoją widoczność w mediach społecznościowych. Czy wiesz, że jedno polecenie od influencera może przynieść Ci 5 nowych klientów? Wiem to, bo sam sprawdziłem. Co się stanie, gdy wdrożysz te zasady? Klienci zaczną Cię szukać i zapisywać się właśnie do Ciebie. Nie będziesz zależny od przypadkowych wizyt. Twoja marka będzie rozpoznawalna. Twój grafik się wypełni i będziesz mógł podnieść ceny. Chcesz, żeby klienci sami do Ciebie pisali? Napisz do mnie analiza, a pokażę Ci, jak stać się fryzjerem bez wydawania pieniędzy na reklamę.
Ale jeśli chcesz zobaczyć czwartą zasadę, trzeba przejść na mój kanał WhatsApp lub Telegram. Wystarczy tylko zeskanować kod QR.